Siemaneczko, dzień dobry. Z tej strony Robson. Jesteśmy po kolejce dwadzieścia cztery. Zobaczcie, jak ten czas szybko leci. Jeszcze jest dziesięć kolejek do końca. A już w kwietniu bardzo, bardzo prawdopodobne, że Bayern może zdobyć tytuł mistrza Niemiec. Czy tak będzie? Przekonamy się. Rozpoczynamy vlog podsumowujący dwudziestą czwartą kolejkę. Bayern mierzył się na wyjeździe z V F B Stuttgart. Jak się tam zakończyło, jaki tam był wynik, jaka taktyka, co Bayern pokazał, już się wszystko dowiecie. Najpierw Wam przeczytam kolejkę dwadzieścia cztery, jakie padły wyniki. A więc w sobotę Borussia Werder Brema mierzył się z Wolfsburgiem. Werder przegrał dwa do jednego. Borussia Dortmund wjechała na Sankt Pauli i Borussia wygrała dwa do zera. Po bramkach Guirassy'ego i Adeyemiego. Stuttgart Bayern to za chwilę. Lipsk przegrał siebie niespodziewanie z Mainz dwa do jednego. Dalej. Heidenheim przegrał z Gladbach trzy do zera. Heidenheim no po prostu nic ten zespół nie pokazuje. Union przegrał siebie z Kolonią jeden do zera. Augsburg, Freiburg zero do zera. Bochum przegrał z Hoffenheim jeden do zera. Tak się prezentowały wyniki. Stuttgart Bayern za chwilę. Dajcie mi chwilę, już do Was wracam. Dobra, kochani. Lecimy do tego starcia podsumowującego. Zdrówko. A więc mecz wyjazdowy V F B Stuttgart Bayern Monachium. Gospodarze Stuttgart w bramce Nubel, który jest wypożyczony z Bayernu. Na kolejny sezon też jest wypożyczony.
Prawdopodobnie, prawdopodobnie Bayern szuka zastępcy Neuera. Nobel prawdopodobnie nie ma szans rozwinięcia kariery w Monachium. Jest Urbig, który trenuje pod wodzą Manu Neuera. Dalej Mittelstand, Chabot, Jelic, Vagnoman, Jeweling, Karazor, Stiller, Fuhrich, Woltemade, Undav. Ławka rezerwowych w Stuttgarcie prezentuje się następująco. Bredlow, Larsen, Demirowicz, Henrichs, Jaques, Keitel, Milot, Riedel, Stenzel. Nie zagrali z powodu urazu Dakil, Bujupi, Narty, Oliver, Raimund, Stergiou, Toure, Zagadou. Goście z Monachium. W bramce Neuer, w obronie Laimer, Dyer, Kim, Davies, Palhinha, Goretzka, Olise, Musiala, Sane, Pal Sane, Kane. Dwa słowa o Palhini. E, wrócił do, do składu w końcu po tylu miesiącach nieobecno, nieobecności. Ostatni raz zagrał bodajże w tamtym roku. Teraz ostatnio wrócił do treningów, ale zachorował, ale zagrał. Co bardzo cieszy. Ławka rezerwowych. Coman, Gnabry, Guerreiro, Ito, Mueller, Stanisic, Upamecano, Urbig, Widowicz. Nie zagrali Perez, Kimmich, dwa słowa o Kimmichu. To jest po prostu poker ze strony Josuły. Nie chcą mu dać podwyżki. Czy mu dadzą nowy kontrakt, czy nie, to się wszystko okaże na koniec sezonu. Jeśli Josua odejdzie, Bayern będzie musiał ściągnąć alternatywę, bo z tego, co czytałem w komentarzach, to Kimmich jak gra, to trochę spowalnia grę. To trochę przyznam kibicom rację, że trochę spowalnia grę, ale bardzo bym chciał, żeby Josua został w, w Monachium. Czy to się tak stanie, przekonamy się na koniec sezonu, albo jeszcze przed starciem z Bayerem Leverkusen, czy kontrakt przedłuży, czy nie. I ostatecznie starcie zakończyło się trzy do jednego dla Bayernu. Bramki strzelali w trzydziestej czwartej minucie Stiller, w czterdziestej piątej minucie po asyście Sane wyrównał Michael Olise, który jest w potwornym gazie. Na dwa do jednego po błędzie obrońców Stuttgartu strzelił Goretzka w sześćdziesiątej czwartej minucie i dobił już w doliczonym czasie gry Coman w dziesiątej plus pięć minut doliczone na trzy do jednego. Harry Kane żółta kartka, Goretzka żółta, żółta kartka, Laimer też. Ze Stuttgartu Jelic, Chabot, Führich, Milot, Demirowicz. Statystyki po meczu się prezentują dwanaście siedemnaście dla Bayernu. Zaraz wystawię oceny. W następnej kolejce zmierzą się ze sobą w dwudziestej piątej kolejce otwierającą już w, w piątek kolejkę numer dwadzieścia pięć. W piątek zmierzą się Borussia Mönchengladbach, Mainz, dzień później Bayer Leverkusen, Brema, mecz przyjaźni. Bayern grał u siebie z Bochum ósmego na Allianz Arena z VfL Bochum. To będzie mecz przyjaźni i Bayern zagra w tych nowych koszulkach, które klub obchodził urodziny, sto dwudziestopęciolecie klubu. Borussia Dortmund podejmie u siebie Augsburg, Holstein Kiel Stuttgart, Wolfsburg Sankt Pauli, S C Freiburg Lipsk. Niedzielne mecze Eintracht Frankfurt, Union Berlin, Hoffenheim, Heidenheim.
I jeszcze tabela. W tabeli się prezentuje to znakomicie. sześćdziesiąt jeden punktów Bayern, pięćdziesiąt trzy punkty Bayer Leverkusen, czterdzieści dwa Stuttgart, czwarty Mainz czterdzieści jeden, piąty Freiburg czterdzieści, szósty Lipsk trzydzieści osiem punktów w spadku bez zmian. Bochum szesnaste miejsce punktów siedemnaście, siedemnasty Holstein Kiel punktów szesnaście i Heidenheim ostatnie punktów piętnaście. I szesnasty VfL Bochum przyjeżdża w sobotę do Monachium. Klasyfikacji strzelców bez zmian, dwadzieścia jeden goli ma Harry Kane, Marmusza zepchnął na trzecie miejsce, Patryk Schick, który awansował na drugie, ma goli szesnaście. Od czterech, go, od czterech meczów Harry Kane nie strzelił bramki. Mam nadzieję, że już w środę się przełamie z Bayerem Leverkusen. Dzisiaj jest y, o czternastej y, przed meczem z Bayerem Leverkusen. Chłopcy dzisiaj mają trening. Chłopaki, o szesnastej jest y, konferencja prasowa przed meczem z Bayerem Leverkusen w Lidze Mistrzów. I na pytania dziennikarzy będzie odpowiadał Alphonso Davies oraz Vincent Kompany. Trzymamy jutro kciuki i auf geht's die Roten. Arena cała jutro na czerwono. Mam nadzieję, że jutro kibice Bayernu zaprezentują bardzo dobrą oprawę. Ja jutro tradycyjnie po pracy pierwszy mecz na telefonie. Drugą połowę już będę oglądał na laptopie, otworzę sobie browara i Pagmas jutro zakładamy, ludzie kochani, koszulki i mam nadzieję, że jutro Bayern wyciśnie z siebie maksimum pięćset procent, może nawet z dwa tysiące procent i wiemy, o co gramy, gramy u siebie i przede wszystkim musimy w końcu pokonać ten Leverkusen, z którym nie możemy wygrać od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I jeszcze dwa słowa do youtubera Sabri Wok. Jesteś fanem Leverkusen? W porządku. Ich wollte zu dir eine Frage. Du hast keinen Respekt von Bayern München. Okay. Kommst du nach München? Schau mal, was passiert. Und danach, nach Ende, wir besprechen später, welche Mannschaft gewinnt. Deine Mannschaft oder meine Mannschaft. Aber du musst respektieren Bayern München zu Hause auch Gas geben. Du musst auch denken, Bro. Du weißt schon. Du bist von Leverkusen, ich bin von Bayern München. Schau mal, welche Mannschaft gewinnen. I to są właśnie dwa słowa, syneczku. Uważaj na słowa też, co ty tam mówisz, bo w niektórych słowach to nie masz racji. Ja wiem, że jesteście w potwornym gazie, ale pamiętajcie, gramy u siebie. Nie nam, nie nam, nie, by, nie jest nam łatwo grać z Leverkusen. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie potrafimy z nimi wygrać, ale tak jak mówię, gramy u siebie i musimy wycisnąć z tego meczu jak, jak najwięcej, bo jak pojedziemy na Bayer, na Bayer Leverkusen, to tam Leverkusen nas zepnie do obrony i już nie będzie wtedy zmiłuj się. Po prostu na Allianz Arena musimy u siebie jak najlepszy wynik ugrać, żeby tam jechać Z przewagą tylu goli, ile strzelimy na Allianz Arena, ale mam nadzieję, że Bayern się o to postara. I teraz przechodzimy do ocen. Manu Neuer dam mu sześć, Laimerowi sześć, Dierowi osiem, Kimmichowi siedem, Davisowi sześć i pół, Palhinhi dam osiem, Goretzce dam dziewięć, Olise znowu za piękny mecz dam mu dziesięć, zawodnik meczu Musiali siedem, Sane siedem, Harry'emu Kane'owi dam pięć, Comanowi osiem, Stanisiczowi sześć, Gnabry, Müller i to nie dostaną oceny, bo grali krótko. Nie zagrali Guerreiro, nie zagrał Urbig, Upamecano, Widowicz. W tabeli oczywiście, tak jak mówiłem, jest bardzo pięknie, jest osiem punktów przewagi. Bardzo, bardzo piękną robotę chłopaki wykonujecie. Podsumowując mecz, pierwsza połowa dwadzieścia trzydzieści minut yy, dla Stuttgartu, później Bayern w pierwszej połowie się obudził, druga połowa już zdecydowanie dla Bayernu, ale chcę powiedzieć, że ten mecz w wykonaniu Bayernu nie zachwycił mnie po prostu. Dlaczego nie zachwycił? Bo po prostu pierwszą połowę żeśmy zaspali. Jak zagramy tak z Bayern Leverkusen, jak zagraliśmy ze Stuttgartem, to już może być trzy zero po pierwszej połowie i marzenia o awansie do następnej rundy Champions League mogą zgasnąć. Widzieliśmy, co zrobił Bayer Leverkusen z Eintrachtem Frankfurt cztery do jednego. Bayer Leverkusen wygrał Eintracht Frankfurt, druga porażka z rzędu. Po prostu został, jak to się zwie, został Eintracht wypunktowany, zdetronizowany i po prostu Bayern Monachium zrobił, co do niego należało. Chwała za to, że my z Eintrachtem też wygrali, ale teraz jest stawka bardzo wysoka, to jest Liga Mistrzów, Champions League, to już jest inna motywacja. Inna motywacja jest na Bundesligę, inna motywacja jest na Champions League. Także chłopaki, bierzcie się do roboty. Bardzo poważne granie nas czeka. Wiemy, jak Leverkusen gra ostro. Dwa słowa o sędziach. Już wam powiem, kto będzie sędziował to spotkanie. Michael Oliver, sędzia z Anglii, poprowadzi ten mecz. Ten sędzia sędziował ostatnio w F A Cup pomiędzy Crystal Palace i Millwall i jednego zawodnika ukarał czerwoną kartką. Mam nadzieję, że ten sędzia bardzo się dobrze spisze, że przy tym sędzi, przy tym sędzinie spiszemy się jak najlepiej, że będzie podejmował dobre decyzje, decyzje.
Że przede wszystkim jak Leverkusen wiemy, jak ostro gra, jak ostro fauluje i po prostu jak piłkarze sobie skaczą do gardeł, niech tam da e, zawodnikom z Leverkusen żółtą kartkę. Jeśli Bayern zagra jak się należy, to wygramy tą partię, ale tak jak mówiłem, ja w tym meczu nie stałem Bayernu faworytem. I także zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Miejmy dobrą nadzieję, że chłopaki i kompany ze sztabem szkoleniowym jak, jak najlepszą taktykę wezmą na ten mecz i po, przede wszystkim wygramy to starcie. Bayern Monachium wycenił Comana trzydzieści pięć czterdzieści milionów euro. Arsenal i Saudyjska Pro League to potencjalne kierunki dla Francuza, który jest otwarty na letni transfer. Coman jest jednym z zawodników, który Bayern chce sprzedać, aby zmniejszyć listę płac i pozyskać fundusze. Tak, to prawda. Jeszcze chcę wrócić do tego meczu ze Stuttgartem. Po prostu Stuttgart się dzielnie bronił, ale gdy Bayern wcisnął piąty bieg, to już Stuttgart został pozamiatany. Tam bardzo dużo sytuacji mieliśmy. Mogliśmy jeszcze trochę wyżej mogliśmy wygrać, ale nie miauczmy już, nie narzekajmy. Jest jak jest. Wygraliśmy tam trzy jeden, ale tak jak mówiłem, Bayern tam nie zagrał jak się należy. Teraz starcie z Leverkusen, później VfL Bochum. Gramy teraz dwa mecze u siebie. Jutro z Leverkusen dwudziesta pierwsza, sobota VfL Bochum osiemnasta, piętnasta trzydzieści sobota. Później w przyszły wtorek rewanż Leverkusen w Lidze Mistrzów i sobota bodajże chyba z Unią Berlin. Poczekajcie, tylko wejdę na program, terminarz. Tak, w przyszłym tygodniu piętnastego marca mamy rewanż, prze, prze, tak, rewanż z Unią Berlin w Bundeslidze. Gramy na wyjeździe. Także Bayernowi jeszcze zostało w tym tygodniu dwa mecze rozegrać. Champions League, Liga Mistrzów i Bundesliga. W przyszłym tygodniu rewanż Leverkusen i Bundesliga. I później jest przerwa na mecze kadrowe. I Bundesliga później wraca do akcji. Już Wam mówię kiedy. Bundesliga później wraca do pod koniec marca, dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty. I w tych meczach zmierzą się Bayer Leverkusen, Bochum, Gladbach Lipsk, Bayern Sankt Pauli, Kiel, Werder Brema, Hoffenheim Augsburg, Wolfsburg Heidenheim, Frankfurt Stuttgart, Freiburg Union Berlin, Dortmund Mainz. I na ten mecz dwudziestego dziewiątego Marca Bayern grał siebie Sankt Pauli, to chcę zaprosić mojego fana Bayernu, mojego kolegę Markusa, z którym będziemy razem oglądać mecz. I po tym meczu na drugi dzień wam zrobię relację nadającą, albo wam zrobię wieczorem, zobaczymy kiedy, ale z nim już jestem umówiony. On jest kibicem, który mieszka na co dzień w Monachium i on po prostu też jest fanem Bayernu, bardzo dobrym fanem, bardzo wiernym i zaproszę go do mojego mieszkania i na laptopie będziemy oglądać mecz Bundesligi Bayern Monachium Sankt Pauli dwudziestego dziewiątego marca piętnasta trzydzieści. Będziemy ostro kibicować. Trikot anziehen, trikot ubierzemy, piwa polskiego napijemy się i Pagmas F C B auf geht's die Roten. Kämpfen und siegen. Teraz motywacja na Bayer Leverkusen, Buzia V F L Bochum, mecz przyjaźni. Mam nadzieję, że chłopaki pokażą akcje, jakie mogą pokazać. Dzisiaj już jest Liga Mistrzów. Pierwszy mecz osiemnasta trzydzieści pięć Klub Brugge Aston Villa. dwudziesta pierwsza wieczorem Borussia Dortmund podejmie Lille. dwudziesta pierwsza P S V Eindhoven Arsenal Londyn i derby Madrytu. Real Madryt na Santiago Bernabeu podejmie Atletico Madryt. Ten mecz dzisiaj z ciekawością sobie wieczorem obejrzę na laptopie na streamsy kropka top. Także będzie dzisiaj ciekawie, jutro też będzie ciekawie. Dzisiaj, jutro Liga Mistrzów, później w czwartek Liga Europy, Liga Konferencji. Prawdopodobnie w tym meczu Bayernu, w środowym meczu jutro nie zagra Perez. Sasha Boey jest chory, Dyer też jest chyba chory, Palhinha jakiś ma tam znowu stłuczenie, znowu chyba nie zagra Pawlowicz. Jest chory. Czterech zawodników nam wypada, czyli tak jest, czyli znowu osłabienie, ale to się można spodziewać. Ale jest jak jest. Mam nadzieję, że Kimmich zagra, czy tak będzie, to dzisiaj Kompany o szesnastej powie. Dzisiaj jest konferencja prasowa Davisa i Kompany'ego i dowiemy się jutro, czy Kimmich zagra i co powie on w zbliżającym się meczu Kompany. To się wszystko dzisiaj dowiemy. Na tą chwilę myślę, że zaraz będę kończył. Jutro na Allianz Arena ma być jutro ten trikot powieszony Beckenbauera. Czekajcie chwilę. Zaraz wracam.
Jestem, przepraszam was bardzo, miałem telefon, ale już jestem. Także podsumowując, jutro lecimy z Bayer Leverkusen. Yy, może wam pokażę. Tutaj ma być o tak zawieszony ten trykot Beckenbauera na Allianz Arena z okazji, yy, z okazji tych obchodzenia klubu sto dwudziestopięciolecia klubu oraz urodzin, które obchodzili w tamtym tygodniu. Yy, sztab szkoleniowy i cały legendy Bayernu spotkali się na takim obiedzie, na kolacji, na kampusie tam jedli, świętowali, trochę tam pewnie coś wypili. Także jeszcze raz dla Bayernu wszystkiego najlepszego składam jako fan Bayernu. Kocham ten klub, kocham ten klub, zawsze ich będę kochał i przede wszystkim jestem z nimi zawsze na dobre i na złe. Mam nadzieję, że w tym roku Jeszcze będę miał okazję pójść na Allianz Arenę. Jak nie w tym sezonie, to jeszcze w przyszłym. Ale zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Też pracuję, też mam niewiele czasu. Urlop mam w maju. Urlop. I na tym urlopie chcę jechać do Polski. A na tą chwilę to już będę myślał, już kończył powoli ten materiał. Trzymajcie się. Trzymamy kciuki jutro za F C Bayern München. Mia Samia, Pagmas, Forever Number One. Pamiętaj, subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dawać dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z tym, co dodaję. I co jutro, ale Arena Rot, mam nadzieję, że jutro będzie bardzo dobra oprawa. Jutro kibice dadzą czadu i przede wszystkim rozniesiemy jutro w końcu ten Leverkusen. Mam taką nadzieję, że tak będzie. Ale nic nie będę zapraszał, już nic nie mówię. Jutro się przekonamy, co jutro Mannschaft pokaże. Także co, mija samija, jeszcze raz do usłyszenia. Subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, łapka do góry, dzwoneczek, subskrypcja, komentarze proszę pisać, lajkować i dawać dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco to, co dodaję. Mija samija, mordy. Pozdrawiam jeszcze raz. Jutro otwierać piwo. Arena Fröttmaning, Rot. Cały stadion jutro na czerwono. Wstajemy jutro, zespół wychodzi jutro z tunelu i jutro Pagmas odśpiewać hymn Champions League i gdy zabrzmi gwizdek, siedzimy, pijemy piwo i zagryzamy chipsem jutro. Auf geht's, vamos F C B, ruszamy jutro do akcji. Jutro czekamy na Was, Bayer Leverkusen, jutro na to starcie. Trzymajcie się, cześć.